LEGO City 60123 Helikopter dostawczy. Przeznaczony dla osób w wieku 7-12 lat. W zestawie znajdziemy trzy minifigurki: badacza wulkanów, pracownika technicznego badającego wulkan oraz pilota. Helikopter dostawczy o wymiarach: wysokość 11 cm, długość 32 cm, szerokość 26 cm, który ma obrotowy wirnik, śmigło ogonowe, otwieraną rampę z tyłu oraz rozwijaną wciągarkę z hakiem. Koparka o wymiarach: wysokość 10 cm, długość 7 cm, szerokość 6 cm, która ma ramię i uchwyt do przenoszenia głazów. Narzędzia do rozłupywania głazów mają wymiary: wysokość 9 cm, szerokość 3 cm, głębokość 8 cm. Dodatkowe akcesoria to dwa głazy, dwa kryształy, skrzynia, kilof, dwa kaski ochronne oraz hełm pilota. Zestaw składa się z 330 elementów. Ten helikopter badawczy pozwoli na dotarcie do trudnych terenów, gdzie drogą lądową byłoby to niemożliwe. A jeżeli uda się przy tym znaleźć jakieś ciekawe głazy, to tym bardziej misja ta staje się odkrywczą. Do rozłupania tych największych okazów przyda się odpowiednie narzędzie. Po ich rozbiciu załaduj mniejsze już okazy do skrzyni, by bezpiecznie przewieźć je do laboratorium, gdzie zostaną poddane specjalistycznym badaniom i testom. Tył helikoptera pomieści naprawdę spory załadunek. Ciekawe, co tym razem uda Wam się odkryć.